Kurczę, ile śniegu leży. Jakim cudem? Na drutach też śnieg leży. Na dworze 1,4. Taka temperatura 1,4. Nie łapie ostrości. To jest, słuchajcie, niewyobrażalne, co się stało. Patrzcie na te... No to listopadowa zima tak właśnie u mnie wygląda. Nie wiem, co się dzieje. No śniegu spadło i to dużo. Da się pewnie śnieżki robić. Od wczorajsze już się da, więc nie będę próbował, bo teraz na 100% się da. Nie jest tak tutaj tak zbytnio dużo śniegu, ale no wiecie. Na początek porządnej zimy to już nie będzie dużo śniegu, więc wiecie, ale są ładne krajobrazy, no patrzcie na to. Na te drzewa. Jakie białe wszystko jest. Wszystko kompletnie białe. Dach spada z dachu. Już widać z niektórych też. Zrobię cięcie. O kurde, patrzcie na to. No, na drewnie, bo to bardzo lepiące. Nie dziw się jak... O, można bałwana chyba ulepić, patrzcie, już taka kuleczka, żeby mu się, wiecie, złapać w rękę i tak wykulkować. Czy to jak tam się mówi. Dobrze, w części drugiej pokażę więcej.